Moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj unboxing czegoś, co zamówiłem na Gunfire'ze ostatnio. Ogromna paczka z Gunfire'a do mnie przyszła. Zresztą zaraz zobaczycie, co się skrywa pod nią, bo generalnie to no, kupiłem coś bardzo mocnego do ASG między innymi. Unboxing oczywiście będzie, myślę już, w sensie recenzja tej repliki będzie już niedługo. Dobra, ja to nie mam statywu przy sobie, zostawiłem go u kolegi, więc muszę jakoś sobie tak poradzić. Słuchajcie, waszym oczom się ukazuje chyba tak. Chyba część już wie, o co chodzi. Generalnie wiecie, no miałem tam budżet, miałem co innego kupić, ale kurde. O. Dajcie mi chwilkę, bo tutaj zrobię pauzę, jak to rozpakuję, to zaraz się widzimy po przerwie. Słuchajcie, waszym oczom się ukazuje to, oczywiście, czyli Cyma 028. Zakupiłem ją, bo była po atrakcyjnej cenie, kosztowała 400 zł na Gunfire'ze. Z kodem rabatowym zapłaciłem za nią 150 zł plus przesyłka. Dobra, odpakujemy. Tu widzę, troszeczkę jest pudełko uszkodzone, ale najważniejsze, o, środek. Tu oczywiście z Gunfire'a mamy różne papierologie. Tu proszę, o. Instrukcja użytkowania. No to wszystko sobie zrecenzujemy, jak już będę na wsi. Tu mamy oczywiście naszą replikę. Tu jest magazynek, widzę. Mamy bateryjkę, widzę. NIMH to jest, ale ja polecam dokupić baterię troszeczkę innego typu. Oczywiście ładowarka, tu jakaś paczka kulek, silikon, którego nie polecam jeść. A tu mamy cymkę, patrzcie. Cyma 028. Słuchajcie, dziękuję za obejrzenie unboxingu. Recenzja tej repliki już niedługo. Najbliższy odcinek, jaki będzie, to będzie właśnie recenzja Cymy 028 w terenie. Tam gdzieś zawsze recenzuję, więc myślę, że będzie ciekawie. A więc do zobaczenia i widzimy się już w następnym odcinku z ASG właśnie na strzelnicy i będziemy patrzeć tego oto kałaszka. A więc do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć!